Danuta Holecka ma zaskakujące wykształcenie. Nie ma nic wspólnego z dziennikarstwem. Danuta Holecka to jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskich mediów, znana głównie z wieloletniej pracy w Telewizji Polskiej oraz obecnie w Telewizji Republika. Choć od dekad związana jest z dziennikarstwem, jej wykształcenie nie jest kierunkowe. Poznajmy edukacyjną ścieżkę tej znanej prezenterki. Danuta Holecka, pochodzenie i wczesna edukacja. Danuta Holecka urodziła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Lidzbarku. Po ukończeniu szkoły podstawowej przeniosła się do Warszawy, gdzie kontynuowała naukę w liceum sióstr Nazaretanek. Edukację w tej katolickiej szkole sfinansował jej dziadek, który wcześniej wyemigrował do Stanów Zjednoczonych w poszukiwaniu lepszej przyszłości. Wybór szkoły średniej był dla młodej Danuty dużym wyzwaniem, zwłaszcza że wiązał się z rozłąką z rodziną i zamieszkaniem w internacie. Jednak, jak sama wspominała, siostry zakonne prowadzące liceum dbały o uczennice i nie narzucały praktyk religijnych, ucząc je samodzielności i odpowiedzialności. Jakie wykształcenie ma Danuta Holecka? Po maturze Danuta Holecka zdecydowała się na studia ekonomiczne w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie, jednej z najbardziej prestiżowych uczelni ekonomicznych w Polsce. Jak sama przyznała, wybór ten był świadomy, chciała mieć poważny zawód. Choć początkowo nie planowała kariery w mediach, po ukończeniu studiów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wzięła udział w konkursie na prezentera Telewizji Polskiej, który udało jej się wygrać. Tak rozpoczęła się jej trwająca do dziś przygoda z dziennikarstwem. Kariera dziennikarska bez kierunkowego wykształcenia. Mimo braku formalnego wykształcenia dziennikarskiego, Danuta Holecka z powodzeniem rozwijała swoją karierę w mediach. Początkowo przygotowywała relacje z obrad Senatu, a następnie prowadziła poranne i popołudniowe wydania wiadomości w T V P jeden. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zadebiutowała jako prezenterka głównego wydania wiadomości, które prowadziła przez sześć miesięcy. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku pełniła funkcję kierownika redakcji programu informacyjnego Wiadomości. Po odejściu z T V P w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dołączyła do telewizji Republika, gdzie prowadzi programy Dzisiaj oraz Gość Dzisiaj.